Witajcie! Dzisiaj przychodzę z recenzją takiej cieniutkiej książeczki od pani Moniki Parda, Przebudzenia, i książeczka jest od wydawnictwa Media Zet. Jest to książeczka, którą napisałam, a raczej wiersze w 2018 roku. I słuchajcie, zacznijmy tutaj właśnie od jednego wiersza. Nie wierz w wiecznie kwitnące ogrody, obrazy bez skazy, wykrojoną na miarę codzienność. Piękne nie znaczy idealne. Idealne nie znaczy szczęśliwe. I nigdy nie jest zbyt późno, zbyt wcześnie, zbyt daleko, by zacząć od nowa, by odwrócić nieodwracalne. Słuchajcie, co tu mogę powiedzieć? No, autorka z mojego rocznika, <laughs> może dlatego tak bardzo właśnie jej wiersze mnie poruszyły. Jak widzicie, co jakiś czas są tutaj wspaniałe obrazki, zdjęcia, może nawet bardziej zdjęcia bym powiedziała. I co tu mogę powiedzieć? Ja odkryłam w tych zdjęciach właśnie, we wierszach też, takie swoje jakby odbicie, gdyż napisane są takim stylem, który jest mi bardzo bliski, bo do każdego momentu życia, opisu rzeczy, czy też miejsca właśnie... O, tu jest karteczka od niej, włożyłam sobie w książkę, żeby mi nie wyleciała, może sobie odłożę. No dobra, na czym ja skończyłam? A, chodziło o to, że właśnie ilekroć opisuję cokolwiek, to przyrównuję to do takich ciepłych określeń, do takich może nawet barwnych. I powiem Wam, że prawie wszystko właśnie do czegoś porównuję i kiedy to czytamy, to naprawdę nas to wszystko nie nudzi. Jest tak jak motyl na łące, który zauważony natychmiast odlatuje, no a my wciąż po jego odlocie podziwiamy jego piękno. No i powiem Wam, że ja te wiersze właśnie odebrałam niezwykle motywująco, a jak wcześniej czytaliście już ten urywek wstawionego, ona wie, że zawsze wszystko można naprawić i dać sobie tą drugą szansę. Praktycznie każdy wiersz przesycony jest tutaj czymś pozytywnym, jakby właśnie pisał je sam anioł stróż, no którego zadaniem jest tutaj podbudowanie nas i pokazanie, co jest w życiu piękne i ważne. Czasem trzeba się zatrzymać i rozejrzeć wokoło. Właśnie jest tyle pięknych rzeczy na świecie, których kompletnie nikt nie podziwia, bo obieramy za zwyczajność oddech, czy też widok za oknem, który tak naprawdę obie te rzeczy w tej chwili mogą się skończyć. Jeżeli mamy jakieś problemy, to właśnie nie wolno się nimi dołować, tylko trzeba szukać dla nich przede wszystkim rozwiązania. Autorka zdecydowanie jest osobą wierzącą, no i podkreśla to w bardzo ciepłych słowach. Nuty modlitwy wplotła we własne myśli, które w momencie czytania, no tak jakby przechodzą na nas. To tak jakby jakaś magiczna siła z momentem przeczytania wiersza, nie wiem, wpadała w nasze ciało.
Było to właśnie bardzo dziwne, ale i przyjemne, bo chociaż wiersze się nie rymują, to powiem Wam, że no jakoś tak nie są nawet do siebie podobne. Tytuł i okładka jakoś tak idealnie wkomponowały się w tą całość. No i powiem Wam, że one zdecydowanie mają coś od siebie dawać, a nie odbierać. Są piękne, poetyckie, no i typowo dają naprawdę nadzieję na przyszłość. Ja z całego serca ją polecam, bo otworzy ona Wam oczy i zaczniecie w końcu widzieć, a nie tylko patrzeć. Także lektura choć krótka, to powiem Wam, że bardzo pozytywnie intensywna. I serdecznie ją polecam. Pa, pa, pa!